Nie najlepiej to wygląda, co? Ale są sytuacje w życiu, kiedy paliwo ze zbiornika trzeba spuścić. No niekoniecznie wtedy, kiedy nam brakuje kasy na wachę i spuszczamy to paliwo z czyjegoś samochodu. Ale na przykład jedziemy na stację benzynową, szybko, szybko tankujemy, okazuje się co, że do diesla zatankowaliśmy benzyny. No i wtedy tego paliwa ze zbiornika trzeba się pozbyć. Albo kupujemy klasyka, jest zatankowany, no ale nie wiemy, kiedy był tankowany. Też trzeba spuścić to paliwo, no i zalać nowe. No i jak to się robiło? Dokładnie tak jak teraz. Rurka do zbiornika, wężyk do buzi. No i co? Paliwo nosem, mycie zębów, plucie i tak dalej. A teraz zobaczcie, jakie to jest proste. Pewnie zastanawiacie się, jak to się stało, że nie zaciągałem paliwa. No ale ci. Patent jest bardzo prosty. Na końcu przewodu jest zaworek zwrotny. Zobaczcie, tutaj jest kulka. Ruszając przewodem, paliwo zaciągamy do węża, a kulka blokuje, żeby nie wracało do zbiornika. Zobaczcie, jak to działa. Zanurzam przewód, wyciągam, a paliwo nie wraca. I teraz odkręcam i zobaczcie. Za każdym ruchem będzie wypełniał się wężyk. No już muszę przytrzymać i teraz ciach. No i już paliwo pięknie nam leci.
Tu kłania się oczywiście zasada grawitacji. Woda sama zlatuje do pojemnika, który znajduje się niżej.
Rurka jest na tyle dużej średnicy, że paliwo bardzo szybko leci, prawie jak na stacji benzynowej. No i bardzo prosty patent, a i przede wszystkim tani, bo taki przewód kosztuje piętnaście złotych. A zastosowanie tego przewodu znajdziecie sami dla siebie, bo nie tylko paliwo się spuszcza.
Wąż nadaje się także do spuszczania bardziej gęstego oleju opałowego i ropy. Ma też domowe zastosowanie. Można go używać do wymiany wody w akwarium.
Ten przewód zostawiam dla siebie, bo na pewno nieraz jeszcze z niego skorzystam.